A co, gdybyś miał przy sobie dwie karteczki, które mogłyby cię uratować i w dniu największego sukcesu, i w chwili totalnego zwątpienia? Znasz to, prawda? Tę nieustanną walkę w głowie. Jednego dnia czujesz, że możesz przenosić góry, a następnego, że jesteś kompletnie bezwartościowy, przygnieciony ciężarem własnych błędów. Ta huśtawka nastrojów, od pychy do rozpaczy, to źródło wewnętrznego chaosu, który zżera nas od środka. Ale istnieje prosta, starożytna metoda, żeby w tym wszystkim złapać równowagę. Metoda tak banalna, że mieści się na dwóch skrawkach papieru, które możesz nosić w kieszeni. To nie jest żaden coachingowy trik. To głęboka mądrość, która od wieków pomaga ludziom nie zwariować na wzburzonym morzu życia. Każdy z nas to przeżył. Ten moment, kiedy wszystko idzie jak z płatka. Dostajesz awans, na który tak tyrałeś. Twój projekt zbiera same pochwały. Wszyscy cię klepią po plecach. Czujesz tę falę euforii, co nie? Twoje ego puchnie. Zaczynasz myśleć, że jesteś nie do zdarcia, że masz jakąś supermoc. To uczucie odurza, ale jest też cholernie niebezpieczne. Rodzi się pycha, która działa jak gęsta mgła. Przestajesz widzieć rzeczywistość. Zaczynasz podejmować głupie, ryzykowne decyzje, olewać dobre rady i co najgorsze, patrzeć na innych z góry. Stajesz się głuchy na krytykę i ślepy na własne błędy. Myślisz, że twoja droga jest jedyną słuszną. To klasyczna pułapka sukcesu. A potem przychodzi drugi biegun. Dzień totalnej klęski. Projekt, w który włożyłeś serce, upada. Popełniasz błąd, który wszystko psuje. Albo po prostu budzisz się z uczuciem beznadziejnej pustki. Porównujesz się z innymi i widzisz tylko, jak bardzo ci brakuje. Głos w głowie szepcze: jesteś oszustem. To wszystko był przypadek. Na nic nie zasługujesz. To uczucie jest druzgocące. Paraliżuje cię strach, odbiera energię i chęć, żeby w ogóle wstać z łóżka. Zamykasz się w sobie, unikasz ludzi i wyzwań, bo boisz się, że kolejna porażka będzie ostatecznym dowodem na twoją beznadziejność. Ta ciągła jazda między poczuciem, że jesteś Bogiem, a poczuciem, że jesteś nikim, jest po prostu wykańczająca. Nasze życie emocjonalne staje się polem bitwy. Jak w takich warunkach zbudować coś trwałego? Jak mieć stabilne poczucie własnej wartości? Jak budować zdrowe relacje? Kiedy jesteśmy na szczycie, odstraszamy ludzi arogancją. Kiedy jesteśmy na dnie, odstraszamy ich rozpaczą. Jak więc zatrzymać to wahadło? Jak znaleźć spokojny środek? Odpowiedź kryje się w pewnej starej opowieści. Na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku w małym polskim miasteczku Przysucha żył cadyk Symcha Bunim, chasydzki mędrzec i duchowy lider. Ludzie pielgrzymowali do niego z daleka, by szukać rady. Mimo swojej pozycji, rabbi Bunim był skromnym człowiekiem. Opowiadano, że miał pewien zwyczaj. Zawsze nosił przy sobie, w dwóch różnych kieszeniach płaszcza, dwie małe, zwinięte karteczki.
Jego uczniowie byli zaintrygowani. Co może być na nich napisane? Widzieli, jak ich mistrz w różnych chwilach sięgał, a to do jednej, a to do drugiej kieszeni. Czasem, gdy otaczał go tłum pełen podziwu, a czasem w samotności, z zamyśloną miną. W końcu jeden z odważniejszych uczniów zapytał wprost: Rabbi, wybacz, ale co kryjesz w tych kieszeniach? Jaką tajemnicę nosisz ze sobą każdego dnia? Rabbi Bunim uśmiechnął się łagodnie. Spojrzał na ucznia i sięgnął do prawej kieszeni. Wyjął pierwszą karteczkę, rozwinął ją i pokazał. Napisane na niej było: Dla mnie świat został stworzony. Uczniowie spojrzeli po sobie zdziwieni. Czy to nie jest szczyt arogancji? Jak ich skromny mistrz mógł nosić przy sobie coś takiego? Ale zanim zdążyli cokolwiek powiedzieć, rabi sięgnął do lewej kieszeni. Wyjął drugą kartkę i ją rozwinął. Widniały na niej słowa: Jestem tylko prochem i pyłem. W sali zapadła cisza. Uczniowie wpatrywali się w dwie kartki i powoli zaczynali rozumieć. Każdy człowiek musi mieć dwie kieszenie, zaczął rabbi, i sięgać do jednej albo drugiej, zależnie od potrzeby. Kiedy dopada cię zwątpienie i rozpacz, gdy czujesz się mały i bezwartościowy, musisz sięgnąć do prawej kieszeni. Przeczytaj. Dla mnie świat został stworzony. Przypomnij sobie o swojej wyjątkowości i o tym, że twoje życie ma sens. Poczuj swoją godność. Zrobił krótką pauzę. Ale, kontynuował, kiedy odnosisz sukces, kiedy pycha zalewa ci serce i zaczynasz czuć się lepszy od innych, natychmiast sięgnij do lewej kieszeni. Wtedy przeczytaj: Jestem tylko prochem i pyłem. Przypomnij sobie o swojej kruchości, śmiertelności i o tym, że jesteś tylko małym trybikiem w nieskończonym wszechświecie. To cię ochroni przed upadkiem. Ta historia to genialna instrukcja obsługi ludzkiej psychiki. Mapa, która pokazuje, jak nawigować między dwiema skrajnościami naszej natury. Pochylmy się nad tą pierwszą kartką. Dla mnie świat został stworzony. Może to brzmieć egoistycznie, ale to nie o to chodzi. To nie jest wezwanie do narcyzmu. To potężne narzędzie do budowania zdrowego poczucia własnej wartości. Pomyśl o tym zdaniu jak o antidotum na ten wredny głos w twojej głowie, który ciągle mówi ci, że jesteś do niczego. W chwilach, gdy czujesz się pokonany i bezwartościowy, ta kartka ma ci przypomnieć o twojej fundamentalnej godności. Mówi, masz prawo tu być. Twoje istnienie ma znaczenie. Jesteś unikalny. Nikt inny nie ma twojego zestawu talentów, twoich doświadczeń i twojej perspektywy. W tym sensie twój świat został stworzony dla ciebie, bo tylko ty możesz go tak przeżyć. Zdrowe poczucie własnej wartości to absolutna podstawa. I nie chodzi o samoocenę opartą na sukcesach, bo ta jest krucha. Chodzi o wewnętrzną pewność, że jesteś wartościowy sam w sobie, niezależnie od tego, czy wygrywasz, czy przegrywasz. Kiedy sięgasz po tę kartkę, nie pompujesz ego, karmisz swoją duszę. Dajesz sobie pozwolenie, żeby wstać, otrzepać się i spróbować jeszcze raz.
Ta kartka to także wezwanie do działania. Skoro świat został stworzony dla mnie, to znaczy, że mam w nim coś do zrobienia. To wyrywa cię z roli ofiary, która tylko czeka na to, co przyniesie los. Stawia cię w pozycji twórcy. Kiedy czujesz, że jesteś nikim, ta kartka przypomina ci, że jesteś kimś. Kimś, kto ma siłę, by coś zmienić. To paliwo, które pozwala nam marzyć i wierzyć, że możemy osiągnąć swoje cele. Dlatego właśnie w najciemniejszych chwilach trzeba sięgnąć do kieszeni i przypomnieć sobie tę życiodajną prawdę. A teraz druga kieszeń. Kartka z napisem Jestem tylko prochem i pyłem. To narzędzie, którego potrzebujemy, gdy wahadło leci w drugą stronę. Nasza ochrona przed chorobą sukcesu, pychą. Można by z przymrużeniem oka powiedzieć, że to kartka na te dni, kiedy zaczynamy wierzyć we własną legendę. Kiedy sukces uderza nam do głowy i myślimy, że jesteśmy pępkiem świata. Łatwo wtedy stracić perspektywę. Zaczynamy traktować innych z góry, przestajemy słuchać, bo wydaje nam się, że wiemy wszystko najlepiej. Pycha kroczy przed upadkiem. To nie tylko powiedzonko, to fakt. Zaślepieni dumą popełniamy najgorsze błędy. Sięgnięcie po tę kartkę to akt świadomej pokory. Ale co to tak naprawdę znaczy? Pokora to nie jest bycie popychadłem czy niskie poczucie wartości. Prawdziwa pokora to po prostu trzeźwe spojrzenie na rzeczywistość, świadomość własnych ograniczeń i swojego miejsca w szeregu. Jestem prochem i pyłem. Przypomina mi, że mój sukces to często wynik pracy wielu ludzi, szczęścia i talentów, na które nie zapracowałem. Przypomina mi, że jestem śmiertelnikiem i mój czas jest ograniczony. Że nieważne, jak wielkie imperium zbuduję, i tak obrócę się w pył, jak wszyscy przede mną. Ta perspektywa jest niezwykle uwalniająca. Zdejmuje z nas ciężar bycia kimś wyjątkowym i pozwala po prostu być człowiekiem. Taka realistyczna pokora jest kluczem do dobrych relacji z ludźmi. Kiedy pamiętam, że jestem prochem i pyłem, łatwiej mi szanować innych i uczyć się od nich. Nie muszę ciągle udowadniać swojej wyższości. Mogę słuchać, przyznawać się do błędów i prosić o pomoc. To czyni nas lepszymi liderami, partnerami i przyjaciółmi. Ta kartka to nasza kotwica. W czasie największej fali sukcesu utrzymuje nas mocno przy ziemi. Pozwala cieszyć się z osiągnięć bez utraty kontaktu z rzeczywistością. I tu dochodzimy do sedna. Bo magia tej historii nie tkwi w żadnej z tych kartek osobno. Każda z nich w izolacji jest niebezpieczna. Gdybyśmy nosili przy sobie tylko kartkę „Dla mnie świat został stworzony”, stalibyśmy się nieznośnymi bufonami. Gdybyśmy mieli tylko „Jestem prochem i pyłem”, pogrążylibyśmy się w depresji. Mądrość polega na tym, by mieć obie te prawdy przy sobie i wiedzieć, kiedy po którą sięgnąć. Życie to nieustanny taniec między tymi dwoma biegunami. Jesteśmy jednocześnie cudem stworzenia i drobinką kosmicznego pyłu. Obie te perspektywy są prawdziwe. Sztuka polega na tym, by nie dać się uwięzić w żadnej z nich. Ta równowaga jest dynamiczna, nie osiąga się jej raz na zawsze. To codzienna praktyka. Każdego dnia musimy zadawać sobie pytanie, której kartki potrzebuję teraz bardziej?
Czy zalewa mnie zwątpienie i muszę sobie przypomnieć o swojej wartości? A może czuję, że duma zaczyna przejmować kontrolę i potrzebuję dawki pokory? Utrzymywanie tej równowagi prowadzi do wewnętrznego spokoju, który nie zależy od tego, co dzieje się na zewnątrz. To stan, w którym umiesz cieszyć się sukcesem bez arogancji i przeżywać porażkę bez rozpaczy. Masz ambicje, by sięgać gwiazd, ale jednocześnie twardo stąpasz po ziemi. Znasz swoją wartość, ale nie zapominasz o wartości innych. To jest właśnie cel tej mądrości. Wychowanie dojrzałego, zrównoważonego człowieka, który nie jest miotany przez emocje, ale potrafi po nich surfować z gracją i spokojem. Te dwie kartki to piękna metafora, ale możesz potraktować ją dosłownie. Może warto dziś wziąć dwa skrawki papieru i napisać na nich te zdania, a potem włożyć do portfela. Ale najważniejsze jest, by nosić je w swojej świadomości. Zanim wyłączysz ten film, zatrzymaj się na chwilę. Zastanów się tak szczerze. Której kartki potrzebujesz dzisiaj bardziej? Podziel się swoją refleksją w komentarzu poniżej. Która z tych dwóch prawd rezonuje z tobą mocniej w tym momencie twojego życia? Nie ma tu złych odpowiedzi. Już sama refleksja to krok w dobrą stronę. Historia o dwóch kartkach papieru uczy nas, że celem nie jest bycie wiecznie szczęśliwym czy nieustannie skromnym. Celem jest bycie całym, zintegrowanym człowiekiem. Prawdziwa mądrość nie leży w wybraniu jednej prawdy, ale w nauczeniu się, jak tańczyć pomiędzy nimi. W noszeniu obu tych kartek nie tylko w kieszeniach, ale przede wszystkim w sercu. Wtedy niezależnie od tego, co przyniesie życie, zawsze będziesz mieć przy sobie narzędzie, które pomoże ci znaleźć drogę do wewnętrznej równowagi.